Lubisz zastrzyki adrenaliny? Jeśli tak, koniecznie poznaj 10 najbardziej niebezpiecznych atrakcji turystycznych na świecie. Jesteś gotów? No to startujemy od miejsca 10 i jest to spacer na chińskiej górze Hua. Wycieczka w to niezwykłe miejsce na pewno nie będzie dobrym pomysłem, jeśli cierpisz na lęk wysokości. Turyści bowiem przechodzą wokół góry mierzącej 2155 metrów nad poziomem morza na drewnianych deskach. Jesteś gotów? Basen Diabłów w Zambii to coś dla tych instagramerów, influencerów i szalonych podróżników, którzy chcą sobie zrobić zdjęcie na krawędzi jednego z największych wodospadów świata. Aby je zrobić, pamiętaj, że musisz przepłynąć jeszcze pewien odcinek rzeki Zambezi, która jest domem dla hipopotamów i krokodyli. Ale co to za cena, jeśli możesz mieć super fotkę na Insta, prawda? Na Hawajach wszystko jest bombowe. Dosłownie. Istnieją tam 3 aktywne wulkany, a ostatnia poważna erupcja miała miejsce w 1983 roku. Kilka wieków temu podczas jednej z nich zginęło 400 osób, a sam Park Narodowy Wulkany Hawaii podaje, że co dekadę ma miejsce tu około 40 zgonów, a przyczyny są spowodowane śmiertelną mieszanką gazów, czyli mgłą lawy, która może być śmiertelnie niebezpieczna dla osób odwiedzających z astmą lub z chorobami serca. Flamingi wyglądają niewinnie i słodko, jednak w tym przypadku to prawdziwi zabójcy. Jezioro Natron znajduje się w Tanzanii, a jego pH wynosi 10, czyli tyle samo co amoniak. Substancja jest toksyczna dla większości ludzi i zwierząt, ale nie jest groźna flamingom, które sobie swobodnie w niej brodzą. Droga śmierci w Boliwii. Zginęło tutaj co najmniej 18 rowerzystów, którzy postanowili zrobić sobie rowerową wycieczkę. Droga jest szczególnie niebezpieczna po intensywnych opadach. Co jak co, ale ja bym się nie wybrała na wycieczkę, w której słyszę, że owa trasa ma nazwę Drogi Śmierci. A ty? Wyspa Bożego Narodzenia to ciekawe miejsce w Australii, w którym żyją ekscytujące gatunki dzikiej przyrody, takie jak krab kokosowy. Brzmią słodko i tropikalnie, prawda? Ale nic bardziej mylnego. Te potwory mogą dorastać do metra i można je znaleźć nie tylko na plażach, ale także na drzwiach. Brzmi bardziej jak przerażający film science fiction na Boże Narodzenie. A podróżni często miażdżą kraby podczas jazdy, więc Wyspa Bożego Narodzenia musiała zainstalować bariery, mosty i przejścia podziemne, aby kraby mogły się przez nie przedostać. The Alnwick Garden, czyli ogrody, w których znajdują się najrzadsze rośliny świata.
Również te śmiercionośne. Turyści są oddzieleni od prawie 100 toksycznych roślin przerażającymi czarnymi żelaznymi bramami, które mogą otworzyć tylko przewodnicy. Odwiedzającym nie wolno oczywiście dotykać ani spożywać którejkolwiek z roślin. Ale to oczywiście nie powstrzymuje niektórych zwiedzających przed wdychaniem toksycznych oparów podczas spaceru po ogrodzie i niepozornym omdleniem. A ty? Masz ochotę się sztachnąć? Bikini Atoll był w rzeczywistości domem dla wielu programów testów nuklearnych, które zmieniły malownicze wyspy w radioaktywne pustkowie. I tak to wygląda dzisiaj. Numer 2 zajmuje Wyspa Węży. Leży u wybrzeży Brazylii i jest domem dla tysięcy żmij. To miejsce pełne jest jednego z najbardziej jadowitych węży na świecie. Naukowcy szacują, że na wyspie żyje około 5 węży na metr kwadratowy. I dobrnęliśmy do pierwszego miejsca, czyli bieg byków w Hiszpanii. Od początków istnienia imprezy było na niej 16 zgonów. Co roku około 2000 osób biegnie brukowanymi ulicami Pampeluny, próbując uniknąć rogów byków podczas trwającego tydzień festiwalu. Złapałbyś byka za rogi? I tym byczym akcentem dotarliśmy do końca odcinka, a Ty możesz iść się pobyczyć, oglądając moje inne odcinki na tym kanale. Serdecznie zapraszam do subskrypcji, a będziesz na bieżąco. Wpadaj także na Insta i TikToka. Miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.